Jednym z największych cudów jest zdolność ludzkiego oka do widzenia świata. Nie mniejszym jest możliwość uchwycenia chwili za pomocą kamery. Obrazem można namalować uczucia, pokazać sukcesy, zwycięstwa, ale i zwykłe, proste historie ludzi. 15 lat temu powstało COMTV.pl, by pokazywać świat wokół. Od tamtego czasu doświadczony zespół zrealizował kilkanaście tysięcy reportaży i filmów, wkładając w każdy swoją wrażliwość i wiedzę, dbając o rzetelność i uczciwość dziennikarską. COMtv to przede wszystkim produkcje filmowe, niestandardowe podejście do realizacji, oryginalne pomysły oraz profesjonalne wykonanie pozwoliły firmie pracować dla największych marek w naszym kraju. Realizacja filmów reklamowych, dokumentalnych, transmisji live, teledysków oraz filmów korporacyjnych to główne pola działalności COMtv. Profesjonalizm produkcji doceniło wiele polskich miast, dla których COMtv prowadzi witryny internetowe i zarządza ich wizerunkiem w sieci. Firma realizuje też produkcje dla ogólnopolskich nadawców telewizyjnych. Filmowcy zarazili swoją wizją wiodących na rynku motoryzacyjnym dealerów samochodowych, co pozwoliło poszerzyć grono klientów o takie marki jak BMW, Audi, Mercedes, Porsche, Ferrari, Lamborghini czy Bentley. Owocna współpraca trwa już od wielu lat, co jest dowodem stabilności firmy, jakości, ale też umiejętności dostosowania się do zmiennego i konkurencyjnego rynku. Dziś to ponad 50 salonów samochodowych, które regularnie publikują materiały wideo dostarczone przez COMtv. Zamiłowanie do motoryzacji doprowadziło do wielu sukcesów w branży organizacji eventów, niezapomnianych premier aut, kilkakrotnie nagradzanych w plebiscytach i rankingach za sprawność, profesjonalizm i innowacyjność. Kilka z nich zostało uznane za najlepsze eventy w Europie. To, jak daleko sięga działalność firmy, udowadnia realizacja multimediów na największą premierę BMW w Szanghaju. Chęć tworzenia i odkrywania nowego doprowadziła do kolejnego autorskiego projektu. COMtv kompleksowo realizuje centra edukacji przeciwpożarowej w całym kraju. Pierwsze z nich powstało w Chorzowie. Od 15 lat COMtv pokazuje nam świat widziany ich oczyma. Świat nowoczesny, dynamiczny i pełen pasji, świat uczuć i obrazów dużych i małych sukcesów.